Siema, dzisiaj sobie pogramy w Minecrafta. No więc tak jak mówiłem, pogramy sobie w Minecrafta, zbudujemy sobie dzisiaj jakiś domek. A na następny film napiszcie mi, co mam zbudować w Minecrafcie. I napiszcie komentarz, czy wam się podobają filmy z Brawl Stars, czy z Minecrafta. Bo tak myślę, czy jakichś innych gier jeszcze nie nagrać. Dobra, poczekajcie, ja włączę i się widzimy zaraz. Dobrze, już jestem, więc tylko wyciszę głos. Dobrze. Więc teraz sobie weźmiemy na przykład. Ja bym proponował, żeby sobie zbudować dom z na przykład, nie z tego, tylko sobie na przykład zbudujemy z tego. Tutaj sobie odmierzymy domek. I napiszcie mi jeszcze w komentarzach na następny film, jaki film mam nagrać, czy z Creative'a, czy ze Survivala, bo tak nie wiem, co wam się podoba, więc wolałbym, żebyście wy mi napisali. I jak znacie grę Minecrafta, dajcie łapkę w górę. Jak nie znacie Minecrafta, to dajcie subskrypcję z dzwoneczkiem. Tak się umówmy, ok? Więc tutaj właśnie sobie zbuduję. Jak zbuduję tutaj te ściany, to jak będę budował sufit, to po prostu zatrzymię filmik, zbuduję. U was to jest bardzo szybko, u mnie to jest długo. Więc zatrzymię filmik, zbuduję sufit i będziemy się widzieć zaraz. Tylko zbuduję ściany. Dobrze. Dobrze, tutaj, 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 tutaj. Oj, tutaj mi się źle coś postawiło. Dobrze. Tutaj jest na 3. Dobrze, to zrobimy jedne drzwi. Chciałem zrobić takie dwa, ale źle odmierzyłem. Więc zrobimy na jedno.
Dobrze, więc widzimy się zaraz. Dobrze, już zbudowałem. Nawet pochodnie postawiłem, żeby było trochę jaśniej, ale i tak jest ciemno, więc zaraz zrobimy okno. Tylko wstawimy sobie jeszcze drzwi. Dobrze, tutaj sobie zrobimy i wpiszemy door. Tutaj sobie.